Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z otwierania paczek. Tym razem przed nami Totsy z La Liga, najlepsze możliwe karty. Ogólnie jak tak popatrzymy na inne ligi, to wydaje mi się, że właśnie Liga Hiszpańska ma najmocniejsze karty overallowo i to chyba każdy się ze mną zgodzi, więc najlepsze możliwe Totsy do trafienia właśnie teraz. Otwieraliśmy wczoraj paczki za sto dwadzieścia pięć tysięcy oraz za czterdzieści pięć tysięcy. Zaraz zobaczycie, jak one wyglądały, co w nich trafiłem, co ciekawego tam się pojawiło, a później otworzymy sobie paczki za pięćdziesiąt pięć tysięcy. Mam ich jeszcze cztery, także zaraz to wszystko się już wyjaśni i podsumujemy sobie to wszystko na sam koniec. Także zobaczcie, co ciekawego trafiłem wczoraj. No i oczywiście, jeśli jest ktoś nowy na kanale, ktoś, kto jeszcze mnie nie subskrybuje, zachęcam do tego, żebyście kliknęli pod spodem subskrybuj, zostawili łapkę w górę. I jeszcze jedno takie przypomnienie, koszulki skilla nie kupisz, oczywiście jeśli ktoś chciałby sobie kupić, chociaż to brzmi dziwnie, skilla nie kupisz, możesz kupić. Ok, mniejsza z tym, pod spodem link w opisie. Lecimy z paczkami z wczoraj. Lecimy. Pierwsza za dwa i pół tysiąca. Walkoutu nie ma i w środku flara taka sobie. Co to jest? L W Insigne. osiemdziesiąt cztery overall. W środku najlepszy overallowo to właśnie był Insigne, Varane. Czy jakiś duplikat tutaj może, może jakiś fajny, ale wątpię. Yy, Smalling. O, no to jedynie oni. Dobra, chuchnijmy na szczęście. Uff. Jeszcze jedna. Come on, proszę. Walkout. Musi być walkout. Musi być walkout. Nie ma walkout. Za sto dwadzieścia pięć paczki, to jest Kami, to jest Banega. osiemdziesiąt cztery overall, po raz drugi. Licznik toców jest włączony, ale na razie to, to się raczej nie będzie ruszał. O, Walkera trafiłem, przynajmniej osiemdziesiąt dwa. I oprócz tego to lipa. W takim razie dziesięć paczek za sześćset FIFA points albo za czterdzieści pięć coinsów. No może jakiś walkout się trafi, chociaż z moim szczęściem ostatnio to wątpię. Eee, co my tu mamy? Koulibaly najlepszy. Paczki samych zawodników. Czy ktoś będzie dobry, czy nie? Nope. W ogóle żałuję, że nie otworzyłem tych paczek za sto ka dzisiaj. Naprawdę, bo myślałem, że coś tam fajnego by się udało ustrzelić. osiem paczek do końca. To dość szybko będzie leciało. Jak widzę już taką flarę, to w ogóle... W ogóle od razu... Od razu to pomijam. Licznik, na razie licznik niepotrzebny. Jak coś trafię, to licznik odpalę. Nie ma problemu. O, jest inform. Ale nie walkout oczywiście. Civelli. Koleś chyba jest wart Quicksell z tego, co mi się wydaje. Od razu sobie zrobimy tak, żebyście widzieli właśnie. E, więc inform. Ósmy inform trafiony podczas toców. E, ile kosztujesz? Założę się, że Quicksell. Co my tu mamy? czternaście tysięcy. No to podziękujemy panu już teraz w tym momencie. Czas na licznik. <laughs> Sześć paczek do końca. A już myślałem, że walkout. Tak przez chwilę przycięło, że myślałem, że będzie walkout, ale mnie strollowali. Ale trole, ale trole. Fernando Torres w środku.
A, dobra, pięć paczek do końca. Nic, nadal nic. Nadal lipa. dwa tysiące siedemset FIFA Points jeszcze do końca. I nadal bez walkoutu. Kurde. Pereira, Jimenez, okej, to tych sobie dwóch zabieram. Resztę quickselluję. Trzy paczki do końca. Czy w tych paczkach w ogóle coś jest? Bo ja nie wiem, czy one są tak po prostu, żeby były. Fabiański. Ostatnio wydałem dwadzieścia cztery tysiące FIFA Pointsów na ligę, nie trafiłem nic. Teraz wydaję prawie dwanaście tysięcy FIFA Points ogólnie chyba na, na ligę hiszpańską i też nie trafię nic. Dobra, ostatnia paczka, ostatnia paczka. I walkoutu nie ma. Ach, nie ma walkoutu. Nie ma walkoutu. Dawaj za sto dwadzieścia pięć ka. Otwierałem paczkę za sto dwadzieścia pięć ka i nic. Otworzę jedną za pięćdziesiąt pięć ka dla porównania i zobaczymy, czy cokolwiek będzie w środku. Jedną za pięćdziesiąt pięć ka. To ja podziękuję. Ja czekam jedynie za, na paczki za sto ka. Ja mam gdzieś. Frankowski, dziewięćdziesiąt dwa pace'a. To ja w takim razie w tym roku otwieram już tylko paczki za sto ka. I innych chyba nie. To nie ma sensu. Masakra, kurde no. No i tak to właśnie u mnie w tym roku wygląda z paczkami. Powiem wam, że zastanawiam się, czy nie zrobić takiego testu i następnym razem nie otworzyć paczek na zupełnie innym, nowym koncie, albo na takim koncie, gdzie rozegram sobie może z pięć spotkań. Zobaczymy, czy to naprawdę ma wpływ inne konto na to, co się trafia w paczkach. No i przede wszystkim będę otwierał paczki tylko chyba za sto tysięcy, bo tych innych to już raczej nie ma sensu. E, no a tymczasem zobaczmy, co jest w tych jeszcze paczkach, czy będzie jakiś walkout, czy nie. Troszkę sobie ściszę tutaj. Mam nadzieję, że w końcu przynajmniej jakiś jeden walkout, a tymczasem jest to Mandzukic. Oczywiście piszcie pod spodem w komentarzach, co wy ciekawego trafiliście w tych paczkach. Tutaj jeśli chodzi o tą pierwszą paczkę, no to niestety no nic fajnego, ale fitnessy sobie pozabieram, przynajmniej leczenie, zmiany pozycji i tak dalej, to się zawsze przyda. Resztę sobie quickselluję, także jeszcze trzy paczki przed nami. No stwierdziłem, że otworzę wszystkie. Otworzyłem dziesięć paczek za czterdzieści pięć tysięcy, otworzyłem dwie paczki za sto dwadzieścia pięć tysięcy i otworzę jeszcze pięć paczek za pięćdziesiąt pięć tysięcy, więc naprawdę mnóstwo końców wydanych, tu Subasic i Consigli najlepsi w tej paczce. Przynajmniej jeden walkout, żeby był, to bym się cieszył, a tutaj naprawdę nie ma zupełnie nic, jeszcze takie małe flary wylatują, że to jest, to jest jakaś masakra. No Asensio trafiony, e, wezmę sobie go, może sprzedam po prostu, tutaj mam jakiegoś trenera.
I tak powoli, powoli właśnie żadnego zawodnika wartego co najmniej, żeby to było nawet dziesięć tysięcy, no nic, praktycznie nic nie wypada w tych paczkach, nie mam pojęcia dlaczego. Na resztę sobie quickselluję, przynajmniej trochę coinsów tutaj mi wpadnie na konto i ostatnia paczka na dziś i walkoutu nie będzie, więc niestety wydałem tyle i nie trafiłem zupełnie nic, no nie mam szczęścia. No ale cóż, mam nadzieję, że sobie to jeszcze odrobię w innych paczkach. No i zobaczymy, jak na tych innych kontach właśnie będzie się dało. Jeśli tak, to od FIFA osiemnaście zmieniam konto, bo to tak być nie może. Pozostały już tylko paczki za trzysta FIFA Points, więc ich nie będę otwierał. To byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że mimo tego, że nic nie trafiłem, to odcinek wam się podobał, bo po prostu lubicie, jak otwieram paczki i lubicie się śmiać z kogoś, kto nie trafia nic. Także obyście wy mieli więcej szczęścia ode mnie. Już mówiłem to ostatnio, kiedy otwierałem za dwadzieścia cztery tysiące FIFA Points, nie trafiłem nic. Dzisiaj też nie trafiłem nic. No cóż, nie wiem, czy w tym roku jeszcze raz, w tym roku, czy w tym tygodniu jeszcze raz będę otwierał paczki. Zobaczymy, jeśli chodzi oczywiście o tocy z Ligi Hiszpańskiej, bo na nowe tocy no pasuje otworzyć, no ale zobaczymy. Piszcie, co sądzicie o tym wszystkim, o szczęściu w paczkach, o paczkach za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Jak to najlepiej zrobić, żeby w końcu coś trafić. To byłoby na tyle, trzymajcie się, na razie i piona.